Rzeczywiście twarda jest ta dzisiejsza Ewangelia, możemy usiąść. Twarda jest ta Ewangelia, w której Jezus troszkę piętnuje, troszkę bardzo jednoznacznie pewną obłudę, kiedy to człowiek właśnie w takich bardzo purytańskich, rygorystycznych przepisach, nakazach, zakazach, nie danych przez Pana Boga, ale przez samego człowieka, uważa, że tutaj jest droga do świętości. Im bardziej będę perfekcyjny w wypełnianiu swoich różnych pobożności, tym prędzej stanę się święty. Jezus mówi nie. Dlatego, że musisz popatrzeć, jakie jest twoje serce w tym wszystkim. Jezus nie mówi nic przeciwko modlitwie, nie mówi nic przeciwko praktykom, nie mówi nic przeciwko tradycjom, ale mówi, praktykując to wszystko, badaj twoje serce. Z jakim sercem to czynisz? Czy wiesz, po co to czynisz? Czy pamiętasz o tym, że to wszystko ma cię doprowadzić do Boga? Nie jest celem samym w sobie, a narzędziem. Narzędziem. To serce się liczy, bo jak mówi dzisiaj Jezus, właśnie z tego wnętrza, z naszego serca biorą się rzeczy, które mogą uczynić nas nieczystymi. Jeżeli chcemy stać się dobrymi ludźmi, zaczynając od tego, potem stać się dobrymi chrześcijanami, to rzeczywiście trzeba nam to nawracanie świata i nawracanie innych zawsze zaczynać od tej samej osoby, od samych siebie. Temu służy chociażby rachunek sumienia, temu służą sakramenty, sakrament pokut, pojednania, kiedy przychodzimy uznać przed Bogiem to, że w pewnych rzeczach jesteśmy jak dzieci. Jesteśmy bezsilni. Nawet jeżeli mamy pragnienie, mamy intencję, postanowimy poprawę, za chwilę trzeba nam znowu powrócić. Zobaczcie, to są bardzo proste narzędzia, które zostały nam dane po to, aby przypominać nam o tym, że to nie my sami swoją siłą, swoją wolą, swoim postanowieniem, swoimi praktykami doprowadzamy siebie do zbawienia. Jednego mamy Zbawiciela i my nim nie jesteśmy. Tym Zbawicielem jest Jezus Chrystus, do którego mają nas prowadzić te wszystkie sakramenty, modlitwy, msze święte, praktyki, różańce, koronki, nowenny.
Jeżeli w moim sercu jest szczere pragnienie Boga, jeżeli w moim sercu jest szczere pragnienie świętości, czyli tego zjednoczenia się z Bogiem w sposób ostateczny, to chociaż nawet bym i przez całe życie zmagał się z różnymi rzeczami, które wydają nam się takie niedoskonałe, a nawet są czasami grzechem i trzeba powracać. Jeżeli mam to szczere pragnienie Boga, to Pan Bóg mnie nie zostawi samego sobie. Nie powie mi na końcu tej drogi, zobacz, ile w twoim życiu było niedoskonałości. Zobacz, ile grzechów popełniłeś. Zobacz, ile niewierności, ile razy musiałeś spowiadać, ile razy musiałeś powracać, ile razy musiałeś podejmować to nawrócenie. Wręcz przeciwnie. Tego nas uczą chociażby ci wszyscy święci, których czcimy. Mamy świętą Zelię Martę, matkę Leonię, która jest bohaterką naszych spotkań, która w pewnym momencie już pod koniec swojego życia napisała takie słowa: bardzo chcę być świętą, ale wiem, że to nie przyjdzie łatwo. Trzeba wiele obciosać, a drewno jest twarde jak kamień. Trzeba było zabrać się do tego wcześniej, kiedy to było łatwiejsze, ale w końcu lepiej późno niż wcale. Życie świętych pokazuje nam, że ta świętość nie polega na pewnej perfekcyjności, na byciu idealnym, na byciu nieomylnym, na tym, żeby w każdej sytuacji stawać na wysokości zadania, żeby znać odpowiedzi na wszystkie pytania, żeby nigdy nie zwątpić, żeby nigdy nie złapać się na brak wiary, żeby nigdy nie przewrócić się na naszym braku miłości, może nie tyle do Boga, co do drugiego człowieka. Bo jednak Pana Boga łatwiej jest kochać, z tej prostej racji, że Go nie widzimy. Natomiast tego człowieka, który ma konkretną twarz, konkretne imię i konkretny charakter, o wiele trudniej. Świętość nie polega na tym, że ja nigdy się tutaj nie pomylę. Świętość polega na tym, że chociaż się mylę i pomimo tego, że się mylę, nieustannie powracam do tego pragnienia, które sam Pan Bóg złożył w moim sercu. Chcę być świętym. I tu najbardziej uczę się tego, co jest dla mnie najtrudniejsze. Zawierzyć bardziej Bogu niż samemu sobie. Zawierzyć bardziej Jego łasce, Jego miłosierdziu, niż swoim takim skrupulatnym Tej skrupulatnej czystości kubka, którą próbuje dzisiaj trochę zmaskować Jezus. W bohaterce naszych spotkań w Leonii odnajdujemy taki niesamowity, heroiczny wręcz wysiłek, aby w tej żmudnej drodze ku świętości, jak widzieliśmy, była ona bardzo niedoskonała i była bardzo kiepskim materiałem na świętą, aby w tej długiej drodze uczyć się coraz bardziej tego pokładania nadziei w Bogu, tego oddawania swojego życia kawałek po kawałku Jego miłosiernej miłości, której ona w pewnym momencie w sposób całkowity się poświęciła, chociaż do końca życia musiała zmagać z pewnymi niedoskonałościami, pewnymi maniami, które również na starość pojawiły się w jej życiu. Były dosyć nieznośne dla wspólnoty zakonnej, w której żyła, ale ta jej niesamowita dziecięca wręcz miłość do Boga, tęsknota za Nim i pragnienie świętości doprowadziły ją do tego, że właściwie te jej przewrotki, pomyłki, manie stały się sprawą drugorzędną, bo wiedziała, że Bóg jest nieskończenie większy od tego wszystkiego. Święty Tomasz z Akwinu został kiedyś zapytany, co trzeba zrobić, żeby być świętym. Odpowiedział jednym zdaniem: trzeba tego chcieć. Czy chcemy być świętymi? Mam nadzieję, że tak. Jeśli nie, poprośmy Pana Boga, aby tego pragnienia nam udzielił. Amen. Wyznajmy naszą wiarę, wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, wszystkich rzeczy widzialnych i niewidzialnych, jednego Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego jednorodzonego, który z Ojca jest zrodzony przed wszystkimi wiekami. Bóg z Boga, światłość ze światłości, Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego, zrodzony, a nie stworzony, współistotny Ojcu, a przez Niego wszystko się stało. On to dla nas ludzi